Ta szkoła dla naszej miejscowości jest sercem. Tutaj się toczy całe życie mieszkańców. Dzieci spędzają tutaj większość czasu, a dorośli mieszkańcy również mają tutaj miejsce do spotkań i ta sala gimnastyczna będzie też również takim powodem dla tych spotkań bardziej może sportowych, ale również będzie integrowała mieszkańców. Z tego się bardzo cieszymy.
Mam nadzieję, że ten obiekt przysporzy bardzo dużo radości, ale przede wszystkim poprawi warunki nauki. Życzę wszystkim Państwu, ale przede wszystkim naszym najmłodszym mieszkańcom, żeby ta szkoła inspirowała ich do jeszcze lepszej pracy, nauki i mam nadzieję, że będzie znakomicie służyła kadrze pedagogicznej. Drodzy Państwo, niech ten obiekt służy nam wszystkim. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tej inwestycji. Szczególnie podziękowania swoje kieruję do Rady Gminy Pruszcz Gdańskiej, do pani wójt Magdaleny Kołodziejczak. Dziękuję również Urzędowi Marszałkowskiemu, przedstawicielom, którzy pomogli zdobyć dodatkowe środki na tę inwestycję.
Niewielu naszych rówieśników może uczyć się w nowych szkołach. My jesteśmy szczęściarzami i możemy korzystać z nowoczesnej sali gimnastycznej i nowych sal lekcyjnych.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech zstąpi na was i pozostanie na zawsze. Teraz symbolicznie poświęcę salę, ale święcimy cały obiekt, w którym się znajdujemy.
Cieszymy się, że od dzisiaj możemy korzystać z nowego budynku. Obiecujemy pilnie uczyć się i dbać o dobre imię szkoły.
Jest nie tylko sala, ale i nowe skrzydło, więc ja myślę, że to nowe skrzydło doda skrzydła i uczniom, i rodzicom, i nauczycielom, całemu środowiska. Życzę samych sukcesów i wszystkiego najlepszego.
Słowa gratulacji do wszystkich, do Was, do Waszych nauczycieli, rodziców, całej społeczności szkolnej, abyście wspaniale wykorzystali ten czas nauki w szkole, dając z siebie naprawdę wszystko, rozwijając swoje talenty.
Życzę Wam, żebyście mnóstwo czasu spędzali na tej sali, mnóstwo potu i innych miłych elementów zostawili tutaj, żebyście się rozwijali z uśmiechem na twarzy i jak najszybciej zaprosili nas na przykład na jakieś zawody. Wszystkiego dobrego Wam życzę.
Pokażcie wszystkim, co mamy tutaj, zaraz opowiemy. Szanowni Państwo, ta szkoła jest sercem naszej miejscowości, to trzeba powiedzieć, ponieważ tutaj spotykają się nie tylko dzieci, ale spotykają się również dorośli i to jest miejsce dla nas bardzo przyjazne. To jest serce, które bardzo prężnie tętni życiem i za to bardzo dziękujemy pani dyrektor, dziękujemy władzom gminy, pani wójt za to, że mamy takie miejsce. Szanowni Państwo, mury się zmieniają, czasy się zmieniają, wszystko poszło do przodu, ale jedno się nie zmieniło i tego Państwu życzę, żeby się nigdy nie zmieniało, te uśmiechnięte buzie dzieci. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
W tym momencie możemy sobie tak jasno powiedzieć, że szkoła zawsze była centrum, a teraz jeszcze bardziej to się podkreśla i to bardziej widać, centrum miejscowości. I centrum nie tylko edukacyjnym, ale myślę, że w perspektywie już to widać sportowym i centrum kulturalnym. No, każda miejscowość ma swoje centrum i życzylibyśmy sobie, żeby to miejsce, to otoczenie takiego wymiaru nabrało.
Pogodny ranek 1 września 1982 roku w Borkowie po wielu latach radośnie na nowo zadźwięczał dzwonek. Dzisiejszy dzień jest dla nas szczególnie ważny. Dzięki zaangażowaniu i wsparciu pani wójt Magdaleny Kołodziejczak i Rady Gminy Pruszcz Gdański oraz pani dyrektor Beaty Jaworowskiej możemy cieszyć się nowoczesną salą gimnastyczną i nowymi salami dydaktycznymi.
Tak przedstawia się historia naszej placówki. Mamy nadzieję, że kolejne pokolenia zapiszą równie piękne karty w dziejach naszej szkoły.
Szybko, szybko stygnie kawa. Szybko zęby myj i ręce. Szybko światło gaś w łazience. Szybko tata na nas czeka. Szybko tramwaj nam ucieka. Szybko, szybko, bez hałasu. Szybko, szybko, nie ma czasu. Na nic nigdy nie ma czasu.
W gminie można cieszyć się z dróg, można cieszyć się z mostów, można cieszyć się z dużych rzeczy, a tak naprawdę dzieciaki, rodzice cieszą się z tego, co najbliższe sercu, czyli to, co jest w szkole, to, co jest obok szkoły, to, co ze szkołą się łączy. Sala gimnastyczna, rozbudowana szkoła o nowe skrzydło, to radość wielka. Patrząc na uśmiechnięte twarze dzieci, widać, że czekały na to wiele lat. Ja pamiętam tę szkołę sprzed lat, pamiętam tę szkołę, kiedy otrzymywała sztandar, pamiętam tę szkołę jeszcze niedawno, kilkanaście miesięcy temu. Dzisiaj to nowy obiekt, piękna edukacyjna placówka. Wierzę, że takich edukacyjnych placówek w tej gminie będzie jeszcze więcej. A wielka przyjemność, bo kiedy wydaje się pieniądze i są to pieniądze dobrze wydatkowane, my jako samorząd województwa pomorskiego dofinansowaliśmy tę inwestycję kwotą 1 600 000 złotych, to potem serce rośnie. To dobra inwestycja i dobra wiadomość dla mieszkańców całej gminy miejscowości Borkowo.
Dzisiaj to w ogóle jest przepiękny dzień, ogromne wzruszenie i no jak widać, no mnóstwo, mnóstwo możliwości, także bardzo się cieszymy jako nauczyciele WF-u. Jest to niepowtarzalny dzień i mam nadzieję, że będzie się dużo działo. W ogóle mnóstwo jest planów, także dla nas i dla dzieci ogromna przyjemność pracy.
Po prostu pracowało się ciężko, półrocze było ciężkie, bo i zajęcia były na korytarzach, i w małych salkach, i dla nas utrudnienie, i dla dzieci, i dla nauczycieli. Także teraz to będzie po prostu pole do popisu. No co tu dużo mówić, no każdemu życzę takich warunków, jak teraz będziemy mieli. Dziękuję.
Jak patrzę na uśmiechy dzieci i zadowolenie rodziców, to jest to chyba nagrodą dla nas wszystkich za pewne trudności i kłopoty. Bardzo się cieszę, Borkowo czekało kilka lat na te inwestycje, ale chcę jeszcze raz podkreślić, że gmina Pruszcz dzięki decyzjom radnych inwestuje głównie w oświatę. Jest to piąty obiekt oświatowy, który w tak zdecydowany sposób rozbudowaliśmy w przeciągu ostatnich 10 lat. Na inwestycje oświatowe wydaliśmy grubo ponad 60 milionów złotych. To pokazuje skalę problemu, ale też naszą determinację, że chcemy, żeby nasi młodzi mieszkańcy uczyli się w godnych warunkach, w świetnych, pięknych salach przestrzennych i żeby nie było już mowy o tym, że dzieci wiejskie mają utrudniony start czy gorsze warunki nauki. Chcemy pokazać i udowodnić, że dzieci z gminy wiejskiej często uczą się w dużo lepszych warunkach niż dzieci z miasta.
Nowa sala gimnastyczna, co to zmieni w życiu szkoły?
No, zmieni bardzo dużo. Przede wszystkim dzieci nie będą chodziły już na dwie zmiany, to jest pierwsze. Po drugie, poza osiągnięciami takimi dydaktycznymi, mam nadzieję, że będą teraz zdobywały osiągnięcia sportowe, ale przede wszystkim będą rozwijały się sportowo, tak? Będą uprawiały różne dyscypliny sportu, bo tej hali nam brakowało, tej sali dużej sportowej, także tu najbardziej się cieszymy z tych kompleksów sportowych i na zewnątrz, i z tej sali.